Kaluch, Ospanno i Shio wspólnymi siłami założyli wioskę o nazwie Los Kantos, a ja postanowiłem im pomóc. Cześć, z strony Qenex i lecimy z kolejnym odcinkiem z Minecrafta, no jakby nie inaczej, no czemu by nie? I właśnie jak widzieliście, wróciłem do więzienia, bo nie możemy pokazać, że uciekliśmy, bo wtedy mamy totalnie przechlapane, a może dzisiaj uda nam się wyjść, może zrozumieją fakt tego, że jednak jesteśmy niewinni. Mam nawet taką nadzieję. A ty w tym momencie zostaw suba, łapkę, dobijamy 10 tysięcy. Nie wiem, czy zauważyłeś, że tak naprawdę brakuje tyci, tyci, a coś planuję na 10 koła fajnego. Takiego, żebyście wy też mogli coś zdobyć. Trochę się pozmieniały tutaj roszady niedobrze. Mam nadzieję, że nikt się nie skapnął, że nas nie ma. Mam nadzieję, że to jednak ktoś tam z po prostu tych policjantów włożył, tych rycerzy tak naprawdę, na przykład Zbiniu. Mam nadzieję, że to on wsadzał do więzienia i nie zaobserwował, że nas nie ma. Widzę, że Kacieja nie ma. I nie ma Hawryluka. To niedobrze. Pytanie, co się z nimi stało. Czy są po prostu na wolności i się jakoś dogadali? Czy po prostu nie żyją? Są porwani, czy cokolwiek, sprzedani na organy?
Qenex?
Co?
Idę cię odwiedzić.
Zostaw mnie! On używa tych tajnych tuneli, o których nie może się nikt dowiedzieć.
Ej, jaki wyrok macie, panowie?
Stary, nikt nie może się dowiedzieć o tych tunelach.
Siema. Dobra, to je zakryj.
Jaki wyrok macie?
Zakrywaj to, baranie.
Stary, wyrok za nic mam. Ja
Zakryj to!
A to ja tak samo.
Zakryj tą dziurę!
siedzę tutaj za kablowanie. A dokładnie za to, że ktoś zakablował.
Ja siedzę za działkę.
A no tak, zapomniałem. Pamiętacie? To jego właśnie złapali. Został stracony za to, że zbudował o jedną kratkę za dużą działkę niż powinien.
No.
Stary, będzie dobrze, będzie dobrze, na pewno.
Mam nadzieję. Ale ten, mogę odsprzedać, jak będziesz chciał. Działkę 5 na 5. Chcesz kupić?
No tak?
No, za 10 diaksów.
Nie, ty masz 4x4. Nie, czy jaką ty masz?
No to 4 na 4.
Ty masz, nie, ty masz działkę 4x4 czy...
Znaczy na początku miała być 5 na 5, a wiesz.
No.
A potem 4 na 4 zmienili.
Aha.
A tego nie usłyszałem. <laughs> I tak wyszło.
No to masz przekichane.
Wyjdź.
Wiedziałem.
Wyjdź.
Oho! Udało się, wychodzimy!
Ty nie wychodź, ty nie wychodź.
Stwierdziliśmy, że wszyscy zostaniecie ścięci dziś.
Jak ścięci?
Koniec waszego grania na tym serwerze.
To dobrze, że ja nie wychodzę, bo tak powiedział pan
Siedź tam, ty siedź.
Ale zetniecie się sami, bo budujemy arenę.
O nie!
Więc dziś będziecie mogli walczyć o swoją wolność. Wygracie pojedynek, Swing ty też, żeby było parzyście. Dwójka z was dostanie wolność, dwójka z was niestety będzie siedzieć tu i gniła dalej.
O nie. Musimy wygrać, widzowie.
Gnić dalej. Nie potrafię polszczyzny poprawnej.
No, entuzjazm, radość.
Tak jest! Chwała wielkiemu królowi!
Tak, udało się! Znaczy... Piękne, piękne rządy.
Chwała.
A teraz wracajcie do swoich nor i gnijcie tam za karę.
Dobrze.
Czekajcie na sygnał.
Dobrze.
Kurna. Niedobrze. Czyli dalej będę tu gnił, ale musimy wygrać. Musimy wygrać, bo jak nie wygramy, to umrzemy. Więc chyba sami wiecie, że to jest ostateczny pojedynek. Kto zostanie? Po prostu zdrzemnijmy się przed walką. Co jest? Co jest? Co się dzieje? Co się...
Patrz, kolego mam.
Skąd ja mam kurę? Co się stało, że ten?
Pojawiła się tutaj jakoś.
Jak się pojawiła?
Przyszło do ciebie, jak spałeś.
Jak przyszła?
No.
Bo poczułem dość mocne uderzenie.
Normalnie. A to może jajka miałem i <laughs> rzuciłem jajkiem i ten.
<laughs> Sleposzowi się nudzi, że już normalnie jajkami w nas rzuca, ale mamy przyjaciela, mamy kurę.
Pojawiła się. Ale to mogło na ciebie spaść, bo wrzucałeś ścianę.
Ale ja teraz będę miał większe problemy przez ciebie, bo nie opodatkowałem tej kury, a ona jest u mnie.
No i masz lipę teraz.
Nie mamy opodatkowanej kury, mamy nielegalną kurę aktualnie.
Wiesz, jak jest. No i masz lipę teraz, wiesz, jak jest.
No. Mam nieopodatkowaną kurę.
Zabij ją. Będziesz miał ten. Mięso.
No nie, to moja kura.
Nie? No, mięso.
Nie, ja już sobie ubiorę dla siebie. Bierzemy ją dla siebie, czy nie?
Dobra.
Ale ja jej nie opodatkowałem.
Co lubi kura jeść? A co?
Nasiona. O, mam nasiona. Mam nasiona.
Mam. Też mam. Trzymaj.
Nasiona. Karmię ją, stary.
O, i zajebiście.
Je jak... Ej, bo już nic to nie dało.
Nic?
Nic. Cały czas tak jest taka, jaka jest. Jak ją nazywamy? Napiszę w komentarzu, jak nazywamy kurę, chyba że ona umrze zaraz, bo nie wiem, czy przypadkiem królowie nam jej nie zabiją, jak ją zobaczą, ale...
Nie wiem. Git ją nazwij.
Co?
Git. Że jest gitem.
A, że ona się nazywa Git, tak?
No.
Dobra. A może Confident, że tak naprawdę jest tajnym szpiegiem.
Ale confident to po angielsku, że jest fajny. O.
No to widzisz, mamy dwuznaczność.
O, bez kitu, no.
No to... O, urosła!
Tu for you text. O.
Patrz!
Tu for you tak zwana.
Czarna kura Confident.
Masz jeszcze do niej.
To musimy płotek otworzyć. A nie, mam. Normalnie jakbym miał drugą, to moglibyśmy rozmnażać kury.
O? Nie, była druga przecież.
Gdzie jest, jak była druga?
No uciekła.
Jak uciekła? Gdzie uciekła?
No była mała jeszcze i ta druga to tutaj jest uciekła.
A gdzie ona jest?
Ej, masz drugą kurę?
Nie mamy jajek. Ej, mam jajka!
Ej. Kto ma jajka?
Próbujemy urodzić... Mam kurę! Dwie kury!
O!
Robimy farmę kogutów tutaj!
<laughs> Dawaj, dawaj.
Co jest? To czekaj, ja muszę poczekać, aż one urosną, mam za mało sadzonek.
Będziemy No.
Ej, robimy farmę kur! Nie wiem, jak wam to się podoba, ale robimy farmę normalnie kur. Wiecie, zawsze się znajdzie coś do roboty w tym więzieniu. Stary, zawsze wiedziałem, że mamy łeb do interesów.
A jak?
Mamy kury.
Bo nie masz więcej sadzonek?
Nie mam niestety, no.
Kurde.
Wszystkie ci dałem.
No to trzeba czekać. Czekamy, widzowie, po prostu aż one urosną.
Tymek!
Tymek!
Potrzebujemy nasiona. Przynieś nam nasiona.
Potrzebujemy nasion, więc poprosimy Tymka o nasiona.
Nasiona?
No.
Dobrze.
Daj nasion, Tymek.
Koza, koza. Ej, załatwiłem nasiona, stary.
Są.
Ty, tu jest skrzynka.
No. Czy ty po tą skrzynkę? Jak jest coś w niej? Normalnie łapkami jakoś dociągnął do niej.
Jakieś rzeczy.
Co?
To jedzenia i ten, jakieś miecze.
A nie ma tego? Nie ma nasion?
Nie, ale Tymka wysłałem po nasiona.
Aha. No bo tu 15 minut pokazuje, że będzie się oswajać, to trochę długo.
Przyniesie.
Się nie oswajać, tylko rosnąć. Właśnie, ja mam względy u Karolki przecież, bo jestem tutaj szefem farmerów.
Poprosiłem go. Ej, wyślij wiadomość przez kurę.
A jak? Kurą?
Tak, no, wysyky tak zwane.
Kuro, przekaż wiadomość. Myślisz, że przekażę? Mi się wydaje, że nie. Że pójdzie wpierdzielać plony jakieś, pierwsze lepsze. Powiedziała, że nie chce jej się.
Ty. Możliwe, że Karolki nie ma. No, ona poszła na ten, po nasiona do innej wioski.
Aha.
O.
Teraz czekamy. Czekamy na Tymka. Niech przyniesie nam.
No.
Dobra, Tymasek już idzie, widzę. O!
Siema, kto chce nasienie?
Tutaj, tutaj, tutaj nasienia mi daj.
O.
Znaczy nasiona.
Daj Qenexowi.
Dziękuję.
Masz jeszcze?
Daj. Normalnie robię farmę.
A skąd ty tu kury wziąłeś?
<laughs> Stary, jajka miałem.
No pewnie.
Za co siedzisz?
Za bycie prawilniakiem.
O nie!
Pamiętasz o naszym układzie?
Którym?
Mówiłeś mi, że mam ci donosić.
Którym układzie? A, stary, trzeba grać, wiesz, bezpiecznie. Nie ma co. Nie ma co na razie. Nie ma co na razie kombinować.
Okej.
Tak jak uznaliśmy, nie idziemy w nielegalne rzeczy,
A ty za co siedzisz?
Ja za moją ciągle
widzowie, aktualnie. Trochę trzeba przystopować.
Aha.
Piękna.
Dobra, ile mamy nasion? Okej, nie mamy już dużo tych nasion, ale zaraz, o, jest i duża kura.
No to ty.
Normalnie jest mała kura.
Ile już masz? Ile już masz? Ty brązowa.
Stary, normalnie rosną nam kury. Będziemy mieli farmę kur.
Dawaj, ale...
No robię, robię, robię.
Jo.
Dobra, karmimy tą, żeby ona też szybciej dorosła.
Farmę robimy tu.
Ja już każdego wypytałem, każdy ma inną wymówkę.
Zobaczymy, zobaczymy co tym razem, dobra? Robimy kolejne kury.
Gdzie strażnik?
I teraz niech ta urośnie. Ta urośnie i mamy kolejne kury. Mamy kolejną kurę.
Legiony to rycerska.
Widzowie, mówcie mi, farmer. Robię stado kur. No, kolejne. Jest! Jaka teraz? Patrz, teraz taka brązo, wow!
Ile już masz?
Siema.
Cześć.
Siemano, PTW.
Widzieliście może króla?
Nie, nie widzieliśmy.
Nie.
Aha. No dobra, to miłej odsiadki życzę.
Ej, daj nasiona skieras. Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Dzięki za sushi. Daj dużo nasion jak masz. Dajcie wszystkie nasiona jakie macie.
Ja nie mam nasion.
Przecież dałem ci dwa staki.
No wiem, ale te kury dużo jedzą.
Taki kurczę, to masz kur...
<laughs> Mam kury.
Sushi dostałem.
Dobrze. Karmię sushi.
Przynieście więcej nasion! Nie patyki. Patykami ich nie nakarmię. Nasiona przynieście, chłopaki.
Yo.
Aż pszczoły sobie otwórz.
Wow. Co jest?
<laughs>
To jest ul.
To jest ul? Nie no, a ten, naprawdę
No.
Wędka.
przynieście więcej nasion.
Dobra.
Zajmuję wędkę.
Po prostu czekamy, żeby mogły dalej cisnąć nasza farma, żeby mogła się rozwinąć, że jak król tu przyjdzie, to normalnie aż się zaskoczy, co zrobiliśmy. Ej, zamknij, zamknij, zamknij. No to razem odsiadujemy wyrok.
Nie, bo ja sobie mogę wyjść, nie?
No nie wychodź w takim wypadku już. Już tu siedzisz. Jesteś w więzieniu. Hodujesz ze mną kury. Ej, hodujesz kury ze mną?
Roxy, co tyś zrobiła?
No Roxy hoduje ze mną kury. Ona kury hoduje. I teraz pytanie, czy oni przyniosą nam więcej nasion, czy nie przyniosą? Dobre pytanie, ponieważ to jest trochę za mało.
Masz krzesło.
A nasiona potrzebuję, wiesz? Dzięki. Mamy więcej nasion, widzowie, więc będziemy mogli tą zrobić, żeby szybciej dorosła. Okej. I tutaj teraz czekamy. A masz jajka?
Ty, ta cena jest już większa niż moja działka.
Nie mam.
Roxy, masz jajka, czy nie masz jajek?
Nie mam, nie mam, nie mam.
Kurde, dobra. Dobra, teraz trzeba tylko...
Zaraz będę z jajkami.
Okej. Będziemy mieli jeszcze więcej normalnie tych. Ej, dobra. Nie wiedziałem, że w więzieniu mogę się tak dobrze bawić kurami. Kura zniosła jajo, widzowie, właśnie. I próbujemy... Ej, dwojaczki się Ej, czworaczki się urodziły z jednego jajka.
Co ty gadasz?
No, naprawdę, zobacz, ile mam kur teraz. 4 kury z jednego jajka, widzowie. 4 kury. Czy że z jednego jajka wyrosły mi 4 kury?
Masz.
No wiem, cały czas <laughs> otwieram nowe jajka. Ej, dobra, mamy pełno kur.
Ja ci pomogę.
Ej, uważaj, żeby nie uciekły. Uciekają, uciekają. Nie rób tak, nie rób tak. Uciekły nam kury, ponieważ Roxy otworzyła, ale dobra. Tu mi rzuć, rzuć mi, rzuć mi po prostu. Dobra, mamy naprawdę pokaźne statko. O, jajko, uwaga. Kolejna kura w rodzinie.
Qenex.
O, Tymasek przyszedł. No.
Pato.
Ty stary, przynieś mi łóżko.
Nasiona? O kurna, ile nasion. Jezus Maria, aż za dużo.
Bo ja tu meblowanie robię.
Dzięki, dzięki. O Jezu, stary. Aż za dużo, za dużo. Mamy 900 tych.
I najlepiej wełny.
900 nasion. Będziemy mieli wielką farmę. To teraz sami zrobimy, że będą większe te. Więc się zaraz zobaczycie, ile już mam tych kur po prostu.
Stary, patrz, jaką chatę ci zrobiłem.
Zaraz to zobaczycie. Ej, co jest? Czemu mam wyjść?
Stary, chodź! Chodź! Na arenę, walczyć o wolność, chodź szybko!
Czemu? Ale... Czemu ja mam... Co?
No my walczymy przecież, no podszedł tutaj król.
Nie no tak, ale czemu ja mam tak po prostu wychodzę?
No nie wiem, stary, ja też wyszedłem tak po prostu, mi się sama cela otworzyła, ty miałeś jakąś zepsutą.
Po prostu się otworzyły?
No ja miałem otwartą, no, ty miałeś chyba jakąś zaciętą, bo musiałem ci otworzyć, ale...
Aha, okej. No dobra, no zobaczymy. No i aktualnie idziemy, tak?
No tak, nie wiem kompletnie, gdzie to jest, no ale chodź.
Okej. Widziałeś, ile kur mam?
No stary, jestem pod wrażeniem, nie? A upoloczkowałeś chociaż?
Jednak nie udało nam się zebrać wielkiej armii kur.
Panowie, robimy skrzynkę.
Przecież tego nie zobaczyli, ale co?
Bo my się bić będziemy, musimy zrobić
Dobra, damy radę, chłopaki, damy radę, nie? Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie po prostu. Musimy to wygrać, widzowie, bo jak nie, no to padnie, tak naprawdę umieramy. A nie możemy umrzeć, ponieważ wtedy koniec serii. Dlatego zostaw suba, jeżeli, no, po prostu uważasz, że powinienem wygrać i łapę w górę strzel, stary. I napisz w komentarzu, czy wygram. No, mi się wydaje, że wygram. Ale zobaczymy. Kazali nam się tutaj ustawić w linii. No nie wiem, po prostu czekamy. Widzicie, w czwórkę czekamy, zobaczymy. Tam chłopaki rozmawiają. Tu nas Zbiniu pilnuje. Jest rycerzem, tak jak dobrze myśleliśmy, tak jak zauważyliśmy, że był rycerzem. I jest rycerzem, zobaczymy. Tam jest właśnie ta klatka, jestem ciekaw, co tam jest. Tam już ludzie chyba czekają, tak. Ludzie czekają, tu ktoś konstruuje. W ogóle zauważyłem, że na czas naszej nieobecności ktoś został konstruktorem. Ktoś ma własny warsztat i jest to Dawiczon, z tego co widzę, więc piszcie w komentarzu, czy na pewno warto robić własny warsztat.
Proszę państwa, dwójka z was zostanie dzisiaj przywrócona do społeczności Los Kantos.
Bo chyba nie.
Maciek zadecyduje, jakie jest zestawienie par.
Uwaga! Pierwsza para walcząca to będzie Śleposz oraz Swing.
Zobaczmy. Okej.
Dobrze. I analogicznie Qenex i Dzik to para numer 2.
Czyli ja się nawalam z...
Gdzie jest Kaciejos? Kaciejosie do mnie!
Idę, idę, mój panie.
Będę walczył z dzikiem. To będzie mocny pojedynek.
Puklerze, puklerze dla każdego zawodnika.
Jesteśmy drudzy.
Czy to teraz, czy później będziesz musiał przydzielić.
Zobaczymy.
Mogę teraz przydzielić.
Śleposz. Tak, zgłoś się Śleposz pierwszy.
Kto pierwszy walczy?
Śleposz i Swing.
Ja.
Trzymam kciuki, że Swingowi się uda. Bo bez niego też trochę biznes może podupaść.
Proszę bardzo, to twój zestaw.
Na pewno nam bardzo pomoże. Kurna, jaką zbroję zrobił.
Dobrze.
Też słyszałem, że zajął się właśnie Kaciejos robieniem, tak
Tarcza masz również, wojowniku.
Tak.
naprawdę kuciem. On kuje, on jest tym, co kuje, co nawala młotkiem i kuje zbroję.
Swing, teraz twoja kolej, proszę cię bardzo.
Przydziela im zbroję, a my obczajamy ambonę. Zaraz kolejni się szykują. Kaciej będzie tutaj zarządzał. Będziesz dawał wszystkim zbroję. Zbiniu, pilnuj porządku.
A czy mam kolczugę?
Zapraszam dzika.
Dzik teraz, a potem ja.
Wszystko masz?
Ambona jest za duża. Za duża jest cholernie, no niestety.
Dobra, teraz czekamy po prostu na nas.
Dobrze, obejrzymy z ludem, z plebsem.
Dobra, zakładamy po prostu zbroję.
Wiwat dla króla i jego skarbnika.
Viva! Buty?
Wszystko masz?
Mhm. Dobra, mamy wszystko.
Pierwsze oficjalne igrzyska w naszej wiosce.
Dobra, mamy wszystko tak naprawdę teraz.
Będziecie mogli zyskiwać
Powodzenia, panowie.
Zobaczymy, czy nam się uda.
działki nie tylko.
Uwaga, wszyscy razem. Jorzin z Bazin, mocale se bliży.
Podejdę, zobaczę, będę stąd oglądał.
Jorzin z Bazin, kiewesniczy bliży. Jorzin z Bazin, ujszysz duby bruzi. Jorzin z Bazin, kuse stajer dusi.
Widzę, że tam Hawryluk pięknie śpiewa. No dobra, idziemy za nimi.
Oho, tu jest chyba wejście na arenę. Widzowie, wszystko się zaraz rozstrzygnie. Dobra, idziemy na tą stronę. Odkładam itemy. Tak, dobrze. Czekaj, bo ja w ogóle nie czytałem. Pokój przygotowawczy, dobra, czyli mogę tu, z tego co rozumiem, odłożyć swoje itemy, które mam, żeby mi nie grodziły. Mięso wezmę i wezmę żarcia jeszcze trochę. Jest! Jest Swing! Trzymamy kciuki, żeby Swingowi się udało wygrać. Słuchajcie, czy mogę ja wyjść i tak podglądać? Podglądam, patrzymy, jak idzie im walka. Widzę, że Sleposz tutaj niestety chyba zadaje atak w stronę Swinga.
Wiem.
Miejmy nadzieję, że uda mu się tak naprawdę wygrać. Brama się zamyka. Podejdziemy trochę bliżej w takim wypadku. Patrzymy, patrzymy, jak mu idzie.
Bez tarcz.
Kurna, Swing dasz... No i...
Dobrze!
Swing przegrał! Swing przegrał.
Sleposz, podejdź pod
Niedobrze.
Tak?
majestat króla. Gratuluję.
Niedobrze, Swing przegrał. Swing będzie dalej siedział w pierdlu.
Zyskałeś wolność.
Ale my musimy wyjść, żeby pomóc Swingowi
W końcu.
No.
jakkolwiek.
Nie grzesz więcej, człowieku.
O dobrze, będę grzeczny. Można otworzyć.
A do kolejnego pojedynku przygotowuje się Borsuk i
Oho.
Proszę otworzyć.
Skwieras.
Co? Jak to nie my?
Jej!
Chyba my zaraz będziemy walczyć. My chyba zaraz walczymy, a nie jakiś borsuk i skwieras. Widzę swojego przeciwnika!
Dzik i Qenex gotowi?
Tak. Widzę przeciwnika.
Poszło!
To musi być szybka jazda. Dobra.
Mordować się na cześć królestwa!
Dobra. Dostał krytykala. Dobrze. Dobrze. Dobrze dostał.
Kacie, my tu gramy, już jest pojedynek, zamknij się!
Dobrze. Dobrze. Kaciej tam wali. Obstałem, że we mnie strzela tym. O nie, nie, nie dobrze. Dostałem, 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 dostałem. O kurna, o kurde.
Nudy!
Mocno!
Więcej emocji!
Cały czas się walczymy.
Dawaj ci.
Bo nudy.
Cały czas walczymy. Niedobrze, niedobrze.
Stypa.
Niedobrze, niedobrze, mam jedną.
Nie bić kurczaka!
Nie! Kurde! Udało mu się, udało się. Udało się dzikowi wygrać. Udało się dzikowi wygrać. Umarłem. Umarłem. Dalej siedzę w więzieniu. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy powinienem coś z tym zrobić w takim wypadku. Co powinienem zrobić? Czy czekać dalej w więzieniu? Czy dalej? Jakoś może próbujemy uciec? Musicie napisać w komentarzu w takim wypadku. No, zobaczymy, zobaczymy. Może nas jednak wypuszczą dzisiaj. Na razie zajmijmy się oglądaniem.
Bić się, bo wszyscy zginiecie.
Kto wygra działkę?
Ej, nie w potylicę, nie w potylicę.
Pamiętajcie o stawce, jaka jest.
Działka do wygrania.
Widzicie, widzowie, działka do wygrania. Oprócz tego, żebyśmy na razie uciekli, wyszli z więzienia, to może byśmy poprosili o to, żeby jednak zostać wypuszczonym.
Zapraszam Skwierasię.
Mieć działkę. Właśnie, my te itemy tam mamy na dole. Dobra, idę po te itemy. Tu są moje itemy. Zbieramy te itemy, bo zawsze to są itemy, które przydadzą nam się w razie potrzeby, tak? To na pewno. Zbieramy to łóżko, jeżeli potrzebowalibyśmy gdzieś przenocować, cokolwiek. Są rzeczy, które nam się bardzo przydadzą. Wracamy, idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje.
To na gołe pięści z Tekaksem. Zapraszam. Otworzyć bramę. Roxy, żona Zbinia versus Tekax. O działkę.
Wszystko przy sobie jest dozwolone.
Tak.
Tak.
O kurna, no to może być mocna walka. Dzieje się, ale chyba Roxy. Chyba Roxy wygrywa, stawiam na... No i właśnie.
Brawo, brawo.
Gratulacje, Roxy.
Brawo.
Dostajesz działkę, aczkolwiek niepokoi mnie to, że chcesz zdradzić Zbinia. Siadaj obok.
Dlaczego potrzebna jest ci działka? Wytłumacz się.
Podaj adres!
Oj, króla zabili.
Jak pewnie przed chwilą widzieliście, nasz władca nie żyje.
Oho, co się stało? Buuu.
W związku z tym ogłaszam żałobę narodową. Każdy musi ubrać się w czarny strój i siedzieć w dole podobnym do dołów petycyjnych przez następny miesiąc.
Co?
Nie jedząc i nie pijąc.
Co?
Jutro wyprawimy pogrzeb naszego wielkiego króla i odbędą się pierwsze w tej cywilizacji wolne wybory. Wielkie brawa!
Brawo, brawo!
Ale zaraz, cieszycie się z tego, że wasz król umarł? Buczymy!
Buuu!
Jest wam przykro, że będą wolne wybory? Cieszymy się!
A co z więźniami?
No,
Na wolność!
Za wolno.
Na wolność, na wolność.
Qenex na króla.
I chyba my nie będziemy mieli walki.
Trzeba wygrać, widzowie. W sensie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym wygrał.
Rzucacie jajkami.
Chyba władza ucieka, chyba władza ucieka.
Tak. Wolne wybory, nie?
Nie wiem, co tutaj się dzieje. Wiem tyle. Idę zebrać swoje itemy w takim wypadku.
Ja
Ja też.
Zbieram itemy w takim wypadku i wychodzę stąd. No i co, no zobaczymy tak naprawdę. Dobra, idziemy w takim wypadku i zobaczymy. Ale chyba jesteśmy wolni. Chyba tak się zgrało, że jesteśmy już wolni. Dobra, idziemy przegadać to ze Swingiem, ale udało się. Jesteśmy wolni, możemy już iść. Ej, wolni jesteśmy? Ale król...
A ty co?
Cześć Lizakowski, czekaj, czekaj.
Siema.
Lizakowski. Chodź, chodź, chodź. Chodź Lizakowski, ty wyglądasz na sztywnego gita. Dobra, po prostu idziemy, ponieważ musimy... Bo obstawiam, że chcecie, żebym został królem. Zostańmy królami, wszyscy razem, widzowie. Zostańmy królami, będziemy wprowadzać własne prawo. Stary, musimy wygrać.
No.
W sensie, zróbmy Ze mnie króla, będzie wszystkich was ustawię, będzie miodzio w wiosce.
Ale No. Ty?
Tak.
On.
I jak mogę pomóc tobie?
Stary, trzeba głosić nowinę, że ja żebym został.
Mhm.
Wszędzie mają być banery, Qenex na króla. Wszędzie ma być Qenex, tak?
Poprowadzimy tą wioskę do przodu.
Rozumiem.
Tak, w takim wypadku, no wiadomo co do roboty, lecimy, tak?
Wiemy, co robić chyba, tak? No.